Zaczniemy sobie od Ewangelii Marka, od 11 rozdziału. Oczywiście głównie proszę, żeby na to, co będzie mówione, zwrócili uwagę ci, którzy do chrztu idą, ale i pozostali niech wysłuchają Bożego Słowa. W Ewangelii Marka w 11 rozdziale Pan Jezus mówi takie niesamowite słowa w 29 wersecie. Mówi tak. Zapytam was o jedną rzecz. Jeśli mi odpowiecie, to ja wam powiem, jaką władzą to czynię. Czy Janowy chrzest był z nieba, czy od ludzi? Odpowiedzcie mi. Próbują złapać Pana Jezusa. Przychodzą i próbują go złapać. Denerwuje ich ten Pan Jezus, prosto mówiąc, tych religijnych ludzi tamtych czasów, faryzeuszów, saduceuszów, tych, którzy od dziada, pradziada piastują pewne urzędy, tych, którzy dogadali się i kolaborują z okupantem. I Pan Jezus ich denerwuje, bo Pan Jezus naucza jak nikt wcześniej. Robi rzeczy, których nikt wcześniej nie robił i co ciekawe, oni wszyscy wiedzą, nie wyciszyłem zegarka, przepraszam, oni wszyscy wiedzą, że to musi być Mesjasz. Dlatego, że tylko Mesjasz może robić takie rzeczy. Więc mówiąc wprost, denerwuje ich Mesjasz. Denerwuje ich fakt, że ten, który był zapowiedziany, przyszedł. No bo to zabiera pracę. Zabiera ich dotychczasowe zajęcie. Trzeba się przebranżowić. Trzeba się z ludzi religii zrobić ludźmi wierzącymi i wyznającymi Jezusa Chrystusa. I pytają go, kto ci w ogóle dał uprawnienia? Jakim prawem ty co czynisz to, co czynisz? I Pan Jezus właśnie w ten sposób się broni i mówi, zapytam was o jedną rzecz. Ten chrzest Janowy to było wydarzenie takie ludzkie, takie zwykłe, czy też wydarzenie z nieba? Odpowiedzcie mi. No i czytamy dalej, że oni rozważali to między sobą, mówiąc, jeśli powiemy z nieba, zapyta, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A zatem powiedzmy od ludzi. Bali się jednak tłumu, bo wszyscy uważali Jana za prawdziwego proroka. Dlatego odpowiadając Jezusowi oświadczyli, nie wiemy. Wtedy Jezus im rzekł, to ja wam nie powiem, jaką władzę to czynię. I na wszelkie pytania, czy ten chrzest jest potrzebny, na wszelkie pytania, a co z bandytą wiszącym, łotrem wiszącym na krzyżu? A co z Winnetou? A co z tymi, którzy nie usłyszeli Ewangelii? A co to? A co tamto? A w ogóle ten chrzest potrzebujemy? Nie potrzebujemy? Przecież uwierzyliśmy w Jezusa Chrystusa, a przecież w Nim mamy odpuszczenie i odkupienie, to w zasadzie po co nam ten chrzest? Na wszelkie te pytania trzeba sobie odpowiedzieć właśnie w ten sposób, że nie potrafimy do końca tego wytłumaczyć. Nie potrafimy do końca precyzyjnie, teologicznie tego poukładać. Nie potrafimy precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie, czy wy już jesteście mieszkańcami nieba, czy też dopiero po chrzcie będziecie tymi mieszkańcami nieba. Czy wasza wiara jest żywą i autentyczną wiarą przed chrztem, a może w trakcie chrztu albo po chrzcie. Czy wy jesteście odkupieni i macie odkupione grzechy w momencie, kiedy zawołaliśmy do Pana Boga całym swoim sercem, czy wtedy, kiedy potwierdziliśmy to poprzez pełne zanurzenie, tak jak Biblia podaje. Kiedy jest ten definitywny moment? Nie wiemy. Nie wiemy. Nie potrafimy odpowiedzieć na to pytanie ci, którzy nauczają Bożego Słowa. Nie ma precyzyjnej odpowiedzi. Na pytanie, czy to jest ludzkie, czy to jest z nieba, też do końca nie potrafimy odpowiedzieć. No bo po części jest to ludzkie. Jest to wasza decyzja. To wy zdecydowaliście, że idziecie do chrztu. To wy zdecydowaliście, że potrzebujecie tego chrztu. My dzisiaj z niektórymi starszymi zboru, którzy byli obecni przy tych rozmowach, zdecydowaliśmy, że będziecie dopuszczeni do tego chrztu. Jest tu czynnik ludzki bez wątpienia. Twoja i moja wola. Zgoda? Jednocześnie. Jednocześnie. Jest to absolutny taniec nieba z ziemią. Coś się dzieje takiego, czego nie potrafimy wytłumaczyć. To Duch Święty spowodował, że przeszliście to, co przeszliście i doszliście do miejsca, do którego doszliście, by poprosić o chrzest. To Duch Święty spowodował, że pewnego dnia wstałem rano i stwierdziłem, no dawno nie było chrztu, zrobimy 2 września. To Duch Święty spowodował, że to, co tu się dzieje, to się w ogóle dzieje. Ja najbardziej lubię mówić, że chrzest to jest takie miejsce, w którym, dlatego tak lubię, jak to jest nad jeziorem, to jest takie miejsce, w którym precyzyjnie niebo łączy się z ziemią na krótką chwilę. W jeziorze to bardzo widać. Kiedy spojrzysz tam odległość, dalekość na widnokrąg, czy jak to się tam nazywa, horyzont, to w pewnym momencie już nie wiesz, gdzie to się kończy, gdzie to się zaczyna, to się gdzieś tam zlewa w jedną całość. Takie połączenie nieba z ziemią przez wodę. I to jest chyba najbardziej precyzyjna odpowiedź dotycząca chrztu. Wiem, że nic nie rozjaśniłem. Taki był plan. Bo jak wspomniałem na wstępie, nie potrafimy tego do końca wyjaśnić. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że chrzest jest takim miejscem, w którym na pewno nam się chce i to jest na podstawie naszego wyznania wiary i nikt cię nie zmusił. Przynajmniej tak się dzieje w normalnych kościołach. W kościołach nienormalnych nikt nie wie, o co chodzi, wszyscy są zmuszeni, chociaż nikt nie wie do końca, w jaki sposób. Jak go zapytasz, to on nie wie. Nie? Ale w normalnych kościołach to jest twoja wola. I ja uczciwie powiem, że chyba jedyny moment, w którym mi się chciało, to był właśnie chrzest.
No faktycznie, pamiętam 2007 rok, bo ja się chrzciłem w 2007 roku razem z moją żoną i to na pewno nam się chciało. Potem już mi się nigdy nic nie chciało. Nic. Nigdy. Ci, co tu należą do zboru, wiedzą, że mi się nigdy nic nie chce. Ja generalnie jestem człowiekiem, którego można powiedzieć, nie chce mu się. Ale robię swoje. I to jest podobno dobra postawa. W Biblii czytamy o dwóch synach. Jeden powiedział, chce mi się i nie zrobił. Drugi powiedział, nie chce mi się i zrobił. To ja jestem tym drugim. Tak żyję, tak funkcjonuję. Też będziesz tak funkcjonował i tak żył. Ale dziś ci się chce. Zgłosiłeś się do chrztu. Nawet jeśli to będzie jedyne takie chcenie w twoim życiu, nawet jeżeli to będzie tak, że ten dzisiejszy dzień to będzie taki najbardziej pamiętliwy dzień twojego chrześcijaństwa, nawet jeśli to będzie tak, że będziesz często wspominał ten dzień i uchwycisz się tego dnia, że przecież podjąłem decyzję, przecież wziąłem udział w chrzcie, przecież wyznałem swoją wiarę, więc jakoś muszę teraz w tej historii wyglądać, to bardzo dobrze. To bardzo dobrze. Nawet jeśli to będzie ten jeden, jedyny moment, a dla wielu będzie to taki moment, do którego będziemy wracać, będziemy sobie przypominać, będziemy się napominać w ten sposób i w ogóle, bo później w życiu różnie bywa. Ja wiem, że z zakazalnicy często się opowiada, że po chrzcie to już jest z górki, a to bzdura jest. Nie jest z górki. Nie będzie z górki. Jeszcze długo nie będzie z górki. To w ogóle nie jest finał tej historii. To jest początek drogi pańskiej. Biblia nie mówi, że chrzest jest zwieńczeniem twojej wiary. To jest właściwy start. Upamiętajcie się, dajcie się ochrzcić, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Kiedy ja się nawracałem i mi się bardzo chciało, podeszła do mnie taka siostra, która już jest dzisiaj z Panem, i ona mi powiedziała tak. Każdego dnia, każdego jednego dnia czytaj Boże Słowo. Każdego dnia szukaj obecności Pana i każdego dnia spotkaj się z kimś wierzącym, a wtedy twoja wiara będzie wzrastać, będzie stabilna i w momentach zniechęcenia przyjdzie jakaś odpowiedź, przyjdzie jakiś wzrost, przyjdzie jakieś wydarzenie, które cię w tej całej historii podtrzyma, bo diabeł nie będzie próżnował. Ona mi jeszcze powiedziała, żebym codziennie karmił się psalmem pierwszym. I to jest prawda. I to jest takie moje przesłanie, które ja przy każdym chrzcie mówię. Dzisiaj się chrzcicie, każdego dnia czytajcie Boże Słowo. Codziennie. Codziennie trzeba czytać Boże Słowo. Nawet jak ci się nie będzie chciało, a może zwłaszcza wtedy, kiedy ci się nie będzie chciało, to się normalnie zmuś, normalnie zdyscyplinuj i przeczytaj chociaż fragment Bożego Słowa, bo to będzie rezonować w twoim życiu. Każdego dnia, nawet jak ci się bardzo nie będzie chciało, a będą takie dni, poszukaj obecności Boga w swoim życiu. Zobacz Go w codzienności. Nie na wielkich stadionach, nie na wielkich krucjatach, nie na słynnych jakichś ewangelistycznych wydarzeniach, nie na konferencjach, nie. Poszukaj Go w swojej codzienności, w swojej obecności. Wtedy, kiedy pijesz kawę, wtedy, kiedy rozmawiasz z żoną, kiedy bawisz się z dziećmi, kiedy idziesz do pracy, tam poszukaj Pana Boga, w tej historii, w tej takiej, wiecie, zwykłej codzienności. I każdego dnia spotkaj się z kimś wierzącym. To się da zrobić, a jak już nie ma innej opcji, to skorzystaj z telefonu. Ale nie pozwól sobie na taką pustkę, bo faktycznie w chwilach trudnych, chwilach zwątpienia przyjdzie przez to odpowiedź. Ja wiem, że czasem ci nie wyjdzie, mi też czasem nie wychodzi. Najbardziej lubię mówić na przykładzie mycia zębów. To jest taki najlepszy przykład. Mama i tata nauczyli mnie, że trzeba codziennie myć zęby. Ciebie pewnie też. Zgoda? I nie zawsze nam to wychodzi. Zgoda? No zgoda, nie? Zdarza się taki dzień, w którym ta reguła nie działa i człowiek nie umyje zębów rano na przykład, nie? Albo jak już rano, to wieczorem mu wydarzy się. No kto tam zauważy, poduszka nie czuje. Ona nie pyta, ona przytula, więc nie umyjesz zębów. To się zdarza. Jak to się zdarza, ale dalej regułą twojego życia jest codziennie myć zęby, no to w miarę te zęby wyglądają i w miarę ci z tej buzi pachnie. Nawet jak ci się zdarzy zapomnieć o tej regule. Ale jak z reguły zrobi się coś normalnego i ty przestaniesz myć przez dłuższy czas zęby, to po pierwsze ci się zęby popsują, po drugie wszyscy będą wiedzieć, że ty tych zębów nie myjesz. Będą to czuć i będą to widzieć. No i tak samo jest z higieną duchową. Reguła jest codziennie. Zdarzy się. Ale niech to się zdarzy, a nie stanie regułą. Bo jak ci się stanie regułą nieczytanie Bożego Słowa, nie szukanie Bożej obecności i nie spotykanie się z wierzącymi, to prędzej czy później twoja dusza się popsuje i zacznie śmierdzieć. I wszyscy to będą wiedzieć. Więc to mi powiedziała ta siostra mniej więcej w ten sposób. Ja to zawsze powtarzam. Ale odkryłem coś pięknego, kiedy się modliłem o ten dzisiejszy dzień. Akurat w tym przekładzie jest to tak napisane, mam jakąś Biblię pierwszego kościoła, nawet nie do końca wiem, co to za przekład. Ostatnio akurat sobie ten przekład czytam. I czytamy w Ewangelii Mateusza w 3 rozdziale takie słowa. Zaraz po chrzcie wyszedł Jezus z wody i otwarły mu się niebiosa i zobaczył Ducha Bożego, jakby gołębicę zstępującego na niego. I nagle z tych niebios głos zaczął mówić: to jest mój Syn umiłowany, w nim złożyłem swoje postanowienia.
Wow. To znaczy, że dzisiaj, kiedy będziesz wychodził z tej wody, kiedy będziesz wychodził z tego chrztu wodnego, nawet jeśli to nie do końca rozumiesz, nawet jeśli nie potrafimy tego wszystkiego wytłumaczyć, nawet jeśli idealnie nie potrafimy opowiedzieć o tym, co się dzieje, ile tam jest czynnika ludzkiego, ile Bożego, nawet jeśli czasem nie potrafimy wybronić jakiejś teologii dotyczącej chrztu wodnego, nawet jeśli mamy znaki zapytania dotyczące łotra na krzyżu, dotyczące wielu takich sytuacji, to ty, kiedy będziesz dzisiaj wychodził, wiedz, że nad twoim życiem zostaną wypowiedziane niesamowite słowa i to sam Bóg wypowie je nad twoim życiem, że jesteś Jego synem, jesteś Jego córką umiłowaną. Wiecie, co to oznacza być umiłowanym dzieckiem? Jaki to jest w ogóle zaszczyt? Jaka to jest historia, że ja jestem Jego umiłowanym synem, że Ty jesteś Jego umiłowanym synem, że jesteś Jego umiłowaną córką. To naprawdę wiele znaczy. Znowu przykład, który bardzo łatwo do nas przemówi. Już go kiedyś chyba podawałem. Taka sytuacja, siedzimy w domu i ktoś tam idzie za oknem, odbija piłkę tam do koszykówki czy siatkówki i pach, prosto w szybę. Twoją. No i stłuczona. No i wyglądasz za okno, obce dziecko. Dziecko, ale nie twoje. Obce. Nieumiłowane. Nie znasz w ogóle gościa. No twoja reakcja jest oczywista, nie? W najlepszym wypadku rozmawiasz z rodzicami. W najgorszym rodzice porozmawiają z tobą po twoim wrzasku. W każdym bądź razie twoja reakcja jest oczywista. Ale ta sama sytuacja, kiedy to okno wybija twoje dziecko. O, to zmienia postać rzeczy. To prawdopodobnie ty wstawisz tą szybę. To ty naprawisz to okno. Może tam coś porozmawiasz z dzieckiem, ale zupełnie inaczej zareagujesz na to, że zrobiło to twoje umiłowane dziecko, a zupełnie inaczej na dziecko, z którym się nie utożsamiasz. Otóż Bóg mówi, że stajesz się Jego umiłowanym dzieckiem. To naprawdę wiele znaczy. To naprawdę ma ogromne znaczenie i to nie koniec. Bóg mówi, że składa w tobie i we mnie, skoro zrobił to w Jezusie Chrystusie przez chrzest wodny, w tobie i we mnie, bo On był pierwszy, a my jesteśmy następcami tej historii, to On w nas składa swoje postanowienia. Rozumiecie? Już nie chodzi o to, co nam się chce albo czego nam się nie chce. Na co nas stać albo na co nas nie stać. Jak bardzo się w tej historii będziemy starać, albo jak sobie odpuścimy, to już nie ma znaczenia.
Znaczenie ma to, że Bóg w tobie i we mnie składa swoje postanowienie i On jest gwarancją, że ta historia pójdzie właściwie. To na Nim trzeba się oprzeć i na tym, że to jest Jego praca w nas, a nie nasza praca dla Niego. I to jest właśnie ta ogromna różnica pomiędzy żywą wiarą i relacją, a religią. Religia polega na tym, że ty musisz coś zrobić. Relacja polega na tym, że On w tobie złożył swoje postanowienia i ty możesz być pewny, że finał tej historii jest właściwy. Jakie to są postanowienia? Bóg w księdze Amosa mówi do nas takie słowa. W 5 rozdziale, gdyby ktoś chciał zobaczyć, 14 werset. Nie wiem, jak to jest w innych przekładach, bo tak jak mówiłem, akurat studiuję ten. Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli. Wtedy rzeczywiście Pan Bóg Wszechwładca będzie z wami. Przecież sami tak mawiacie. Nienawidzimy tego, co złe, kochamy to, co dobre. Przywróćcie w bramach sprawiedliwe wyroki, aby Pan Bóg Wszechwładca okazał litość reszcie ocalałej z Józefa. Co to oznacza? My mamy szukać dobra. Mamy przywracać swój światopogląd, swój pomysł na życie, swoje decyzje pod Boże Słowo. Mamy je znać i mamy w nim funkcjonować, ale gwarancją tego wszystkiego jest Bóg Jezus Chrystus. Gwarancją tego wszystkiego jest to, że Bóg złożył w nas swoje postanowienia. Gwarancją tego wszystkiego jest Jego obecność. Gwarancją tego wszystkiego wcale nie jest twój wysiłek, tylko Jego miłość do ciebie i z powodu Jego miłości do ciebie ty tu dzisiaj jesteś. Z powodu Jego miłości do ciebie ty w ogóle w tej historii funkcjonujesz. Z powodu Jego miłości do ciebie ty słyszałeś Ewangelię. Z powodu Jego miłości do ciebie ty odpowiedziałeś na tą Ewangelię. Z powodu Jego miłości do ciebie ty coś zrobiłeś z tym, co usłyszałeś i coś na ciebie zadziałało. I z powodu Jego miłości do ciebie nie przegrasz tej historii. Uchwyć się tego. Uchwyć się tego. Jesteś Jego synem umiłowanym. Kiedy przyjdzie, Jego córką umiłowaną, kiedy przyjdzie diabeł i zacznie szarpać, powiedz to na głos. Wynocha. Ja jestem synem umiłowanym. Jestem córką umiłowaną. Kiedy przyjdzie pokuszenie, nawet nie próbuj otwierać o własnych siłach. Kiedy grzech zaczai się i będzie walił w twoje serce, nawet nie próbuj o własnych siłach otwierać. Powiedz, jestem synem umiłowanym, Panie Jezu, otwórz Ty.
Otwórz ty te drzwi. Ty odpowiedz. I zobaczysz, co będzie się działo. Jesteś Jego synem umiłowanym, jesteś Jego córką umiłowaną. To ma ogromne znaczenie. Kiedy ci coś pójdzie nie tak, a pójdzie ci coś nie tak. Kiedy się wyłożysz, a wyłożysz się. Kiedy się okaże, że nie poszło wszystko zgodnie z twoim planem, a będzie tak w twoim życiu. Nie zapomnij, jesteś Jego synem umiłowanym, jesteś Jego córką umiłowaną i On złożył w tobie swoje postanowienia. A co On postanowił? Że cię zbawi. Co On jeszcze postanowił? Że cię uświęci. Co jeszcze postanowił? Że cię obdarzy owocem Ducha Świętego. Co jeszcze postanowił? Że cię obdarzy darami Ducha Świętego. Co jeszcze postanowił? Że cię przyłączy do wielkiej rodziny, do Kościoła. Co jeszcze postanowił? Postanowił, że od tej pory będziesz żył inaczej. I kiedy jesteś w tej historii autentyczny, kiedy jesteś w tej historii prawdziwy, to spowoduje, że zaczniesz funkcjonować we właściwym chrześcijaństwie, we właściwy sposób. Zaczniesz wydawać owoce godne upamiętania. Zaczniesz owocować w Duchu Świętym. Zaczniesz owocować również darami Ducha Świętego. Czemu? Bo nie oprzesz tego na sobie, tylko na Jezusie Chrystusie. Nic nie wiemy, a jednocześnie wiemy coś, czego nikt inny nie wie. Nic nie wiemy, a jednocześnie przeżywamy coś, czego nikt inny nie przeżywa. Nic nie wiemy, ale to, co wiemy, to praktykujemy, tym żyjemy, w tym funkcjonujemy i tym się dzielimy. Więc kolejna rzecz, skoro są w nim Jego postanowienia, skoro ta historia się uda, skoro nie musisz wiedzieć, tylko masz praktykować, no to ewangelizuj. Takie proste. Takie proste. Ale jak? Jak? Jutro mam wyjść na ulicę i głosić? Chcesz, to wyjdź, głoś, tam Michał gdzieś z tyłu jest, on ci powie, o której godzinie się zbierają, ale mi nie o to chodziło. Mi chodziło o to, że zacznij świadczyć swoim życiem, że należysz do Niego, należysz do Jezusa Chrystusa, jesteś Jego synem umiłowanym, jesteś Jego córką umiłowaną, w Nim są, w Tobie są Jego postanowienia. Jak to w praktyce, żebyśmy to zrozumieli? Znowu wracamy do tego dzieciaka, który wybił szybę. I teraz prosty przykład. Mój syn wybił mi szybę. Znaczy nie zrobił tego, ale dla przykładu. Idzie tą piłką, odbija, wybija szybę. No i ty do niego podchodzisz i mówisz mu tak, no to po tobie, chłopie. Teraz zobaczysz. Przecież on by cię śmiechem zabił. On by cię śmiechem zabił. On dobrze wie, że jest synem umiłowanym. On dobrze wie, co to oznacza.
On dobrze wie, że dobrze jest mieć takiego tatę. On dobrze wie, że choćbyś nie wiem, co powiedział, to on to z tatą załatwi. On dobrze wie, że wystarczy przeprosić i idziemy w tej historii dalej. On dobrze wie, że choćby nie wiem, co się stało, nie zostanie wyrzucony z domu. On dobrze wie, że choćby nie wiem, co się stało, nie będę przyczyną jego nieszczęścia. On dobrze wie, że zawsze może do mnie przyjść, zawsze może się wypłakać, zawsze może poprosić o pomoc, zawsze, rozumiecie, to jest właśnie syn umiłowany i taki charakter, i taką naturę musimy mieć ty i ja. Pewnie kamera już nie sięga mojej, a nie. To ci heca, tego jeszcze nie było w tej kaplicy. Mucha zasłoniła obiektyw. Ale Nelka sobie poradziła, jeden dmuch <laughs> i muchy nie ma. I kochani, z tym zostańcie. Nie dajcie sobie tego nigdy, nie z tą muchą. Nie dajcie sobie nigdy tego wydrzeć z serca, nigdy. Obojętnie to, kto powie, obojętnie co się wydarzy. Jesteście i należycie do Niego. Jesteście umiłowani. Jesteście Jego synami, jesteście Jego córkami. Nic innego nie ma znaczenia. Wcale nie musicie umieć się z wszystkiego wytłumaczyć. Wcale nie musicie obronić każdej teologii. Wcale nie musicie wyjaśnić i rozebrać na części pierwsze każdej doktryny. Nikt od was tego nie wymaga. Jedno, co macie wiedzieć, to, że Jego postanowienia są w was złożone, a wy macie od tej pory trzymać się tego, co dobre, a nie tego, co złe. Czytać codziennie Boże Słowo i to, co rozumiecie, stosować. Szukać Jego obecności i tam, gdzie ona jest, to się jej uchwycić i spotykać się z Kościołem, bo z kim przystajesz, taki się po prostu stajesz.